Cześć, z tej strony Jakub z Zintronic. W ostatnim filmie przedstawiłem Wam nowość w naszej ofercie – czarną kamerę Luxtorn, kamerę IP na kabel USB. Dzisiaj przyjrzę się jej funkcjom pod kątem aplikacji oraz omówię te najważniejsze.
Po zakończonej w aplikacji CloudEdge konfiguracji wyświetli się panel z funkcjami. Pod nim możemy dostosować rozdzielczość, jakość kamery pomiędzy Auto, HD i SD. Na dole ekranu widnieją dwa panele, z czego na każdym jest po 6 funkcji. Omówimy je po kolei. Funkcja zrzut ekranu. Służy do zrobienia zdjęcia z aktualnie widzianego podglądu na żywo. Mikrofon. Przytrzymanie tego przycisku służy do komunikacji przez głośnik kamery. Nagrywanie, czyli nic innego jak wykonanie ręcznego zapisu z aktualnie widzianego podglądu na żywo. Wykrywanie ruchu. Włącznik i wyłącznik funkcji wykrycia ruchu na obrazie z kamery. PTZ. Po wybraniu tej funkcji pojawi się możliwość zdalnego obrotu kamerą. Przełącznik obiektywu. Po wybraniu tej opcji obiektyw wyłączy się i kamera nie będzie strumieniować wideo. Podświetlenie. Funkcja odpowiadająca za włączenie ręczne białych diod. Syrena, czyli włącznik i wyłącznik syreny. Dźwięk ostrzegawczy i białe światło stroboskopowe. Funkcja dająca możliwość wybrania akcji, którą podejmie kamera przy wykryciu ruchu lub postaci w nocy. Ostrzeżenie białym światłem. Kamera ostrzeże intruza białym światłem. Dźwięk ostrzegawczy. Kamera strzeże intruza sygnałem dźwiękowym. Ostrzegawczy dźwięk i światło. Kamera ostrzeże intruza białym światłem oraz sygnałem dźwiękowym. Pełny tryb koloru. Po włączeniu tej funkcji mamy trzy opcje do wyboru. Wizja inteligentna. Obraz jest czarno-biały, czyli LEDy podczerwone. Po wykryciu ruchu lub postaci włącza automatycznie białe LEDy i tryb kolorowy. Pełen kolor. Białe LEDy i tryb kolorowy przez całą noc. Czarno-biała wizja nocna. Kamera doświetla pod czerwonymi diodami w trybie czerni i bieli. Wycieczka jednym kliknięciem, czyli dosyć niefortunnie nazwana opcja, dlatego że opcja ta służy do kalibracji PTZ. Kalibracja PTZ polega na tym, że kamera wykonuje test obrotu w maksymalnych płaszczyznach obrotu pionowego i poziomego. Oprócz zakładki Podgląd, w której znajdują się wspomniane panele z opcjami, mamy jeszcze zakładkę Historia. W niej znajdziemy kalendarz. Daje nam opcję wyboru dnia, z którego zapisane nagranie na karcie SD chcemy obejrzeć.
Alarm. Funkcja ta przenosi nas do podglądu tylko nagrań z zapisem alarmowym. Zrzut ekranu. Tak jak poprzednio, daje nam możliwość zrobienia zrzutu ekranu z obecnie odtwarzanego obrazu. Nagrywanie. Tutaj również nic nowego, ręczny zapis odtwarzanego fragmentu w albumie. Ściągnij. Możliwość pobrania pliku z karty SD do pamięci telefonu. Usuń. Daje możliwość usunięcia nagranego na karcie SD materiału. Ostatnią opcją jest album, który daje możliwość podglądu ręcznie nagrywanych wycinków ze zrobionych zdjęć. W górnym prawym rogu znajdziemy koło zębate, czyli ustawienie urządzenia. Panel podzielony m.in. na segmenty, takie jak ustawienie dźwięku, doświetlenia, obrotu oraz ustawienia ogólne. Wiele z funkcji w tym segmencie powtarzałoby się z tymi z głównego ekranu, więc nie omówimy ich wszystkich. Warto jednak zwrócić uwagę na opcję o nazwie ustawienia PTZ, ponieważ to właśnie tam znajdziemy jedną z najciekawszych dla wielu użytkowników funkcji. Funkcję śledzenia. Kamera bowiem posiada możliwość śledzenia ruchu, którą w tym segmencie można włączyć.
Jak widzicie, sprzęt ten ma wiele ciekawych funkcji i zalet. Spróbujcie sami i dajcie zaskoczyć się prostotą i jakością obsługi. No i już standardowo dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie są Wasze wrażenia. Do następnego.